Siema, tutaj Dumbass, witajcie w moim drugi, drugim poradniku pulpitowym. Pokażę wam dzisiaj, co zrobić, by Minecraft wam y, nie lagował. No to tak, pierwsze co, wchodzicie w CCleanera. Link będziecie mieli w opisie. No, otwiera się. Dobra. Y, jest CCleaner, tak? I tak, klikamy analiza. Czekamy, aż y, zanalizuje nam wszystkie problemy. Dobra, zanalizował. I tak, zostanie usuniętych dwa megabajtów. Z, z, ja polecam to robić każdego dnia, gdy tylko wejdziecie na kompa. I uruchom CCleaner. Teraz czekamy, aż nam usunie. Dobra, usunął. Klikamy teraz rejestr i skanuj, by znaleźć problemy. No dobra. Jak widać, troszkę plików tutaj jest. I napraw zaznaczone problemy. Klikamy tutaj, żeby nam nie kopiował i napraw zaznaczone problemy. Problem został naprawiony, widać trzydzieści cztery na trzydzieści cztery problemy. I tutaj mamy narzędzia i możemy tutaj pousuwać e, niepotrzebne te gry, programy i tak dalej. Autostart. Tutaj możemy powyłączać to, że, że coś, jakieś rzeczy, które by, żeby nam się nie włączały y, przy tym, przy włączaniu kompa, ale na razie to nam niepotrzebne. Klikamy start, uruchom i wpisujemy procent temp procent i usuwamy wszystkie pliki, które tutaj są. One po prostu spowalniają system i gry, a szczególnie Minecrafta. Jak widać, niektórych plików nie da rady usunąć, więc będzie trzeba wylogować y, się z y, konta i od nowa y, włączyć konto i wtedy je pousuwać, ponieważ niektóre procesy są pootwierane. W tym przypadku klikamy OK i usuwamy pojedynczo pliki.
Jak widać, problem leży w, w tym folderze. Wyskoczy nam zaraz błąd. Proszę bardzo, jest błąd. Dobra, ten folder zostawiamy i opróżniamy kosz. Kolejnym programem będzie Game Booster. Uruchamiamy go. Dobra, mamy Game Booster. I tak, klikamy pierw defragmentacja. I tutaj mamy pliki do defragmentowania. Mamy ikonkę na pulpicie Minecraft S P. Ja mam w tym przypadku niepełną wersję. Niedługo będę kupywał pełną. Czekamy, aż nam się załaduje. No i widać, mamy troszkę plików do defragmentacji. Klikamy defragmentuj. Już dochodzi do końca. E, dobra, klikamy start, uruch, o, uruchom i wpisujemy procent app data procent. E, robimy to samo z folderem kropka minecraft. Hop. I tutaj mamy znacznie więcej plików, ponieważ yy, kropka minecraft to jest folder docelowy Minecrafta. No i klikamy defragmentuj. Dobra. Kolejnym krokiem będzie yy, kliknięcie ogólne i yy, kliknięcie tego guzika przyspiesz. W tym momencie przyspieszy nam komputer i program wyłącza nam niepotrzebne programy. Program będzie chciał zminimalizować do zasobnika. Klikamy zminimalizuj. I tutaj mamy takie coś. Klikamy na tą ikonkę yy, i wtedy nam będzie przyspieszał Minecrafta. Ale na to jeszcze nie pora. Klikamy start, uruchom, procent appdata procent. Yy, pobieramy Optifine'a yy, i instalujemy go. Instalacja tego modu jest bardzo prosta. Mod zwiększa nasze F P S i poprawia jakość grafiki. Możemy usunąć yy, niepotrzebne rzeczy. Usuwam folder metainf, jeśli miałeś zainstalowane inne mody. Yy, radzę yy, Force Update kliknąć przy Minecrafcie.
Wtedy wszystkie mody zostaną usunięte. Jeśli masz słaby komputer, radzę grać bez modów, tylko na samym Optifine. Ja mam zainstalowanego, zainstalowanego Rei's Minimapa jeszcze. Włączamy naszego Minecrafta poprzez Game Boostera. Jeśli nie macie tego czarnego okienka, klikacie tutaj prawym i y, pokaż okno. Jesteśmy już w Minecrafcie. Y, klikamy Options, Video Settings i ustawiamy tak, grafik na fast. Tutaj dajemy short y, trzydzieści dwa albo czterdzieści osiem. Jeśli macie słaby komputer, to na tiny. Brightness dajemy na maksa, Smooth Light na zero, nie na off, tylko na zero. Yy, dalej Bubbling on, yy, Fog off, Fog start zero dwa. Tutaj wyłączamy wszystko yy, razem z deszczem i yy, chmurami. Animacje. Klikamy All off i po czym klikamy Fire yy, Animated on, ponieważ to brzydko wygląda. I tak, y, quality, wszystko dajemy na on, off i tutaj random mobs na on. Dalej performance, y, klikamy smooth F P S on, smooth world dajemy na on i other dajemy wszystko na off oprócz server textures. Y, dobrze. Mod dodaje nam y, tak zwane jeszcze przyspieszenie. Y, Controls, tutaj mamy zoom, lewy control, to się znajduje pod shiftem. Tak. No i to by było tyle z, z tego. Możecie jeszcze dla po, poprawić wam się liczba F P S, klikając w właściwości, wchodząc w, i tutaj zmieniając na osiemset na sześćset i szesnaście bit. Ja tego nie będę robił, ponieważ nagrywanie mi się może włączyć. Dobrze, dziękuję za uwagę. Proszę o subskrypcję, jeśli pomogłem, łapkę w górę i pozytywny komentarz. Mówił dla Was Dumbass, pozdrawiam, cześć.